Dziś pokażę Wam, co robi trener języka właśnie w przerwie. No i oczywiście, jak widzicie, wychodzę, bo jest przepiękny dzień. No i teraz wybieram się na stroll, czyli po prostu jakiś spacer, taką przechadzkę. No i jak widzicie, jest wreszcie piękne niebo i jest fajna pogoda, mamy kilkanaście stopni, także aż żal nie wyjść, oczywiście jak mam chwilę. No i tak też robię. Ale to nie wszystko, zaraz udamy się w jedno z moich ulubionych miejsc, zresztą zobaczycie, jako że ja prowadzę hmm, taki niezbyt interesujący tryb życia, to mamy oczywiście ławeczkę i jestem jak retiree, czyli jak emeryt, mam emeryckie życie. No i tutaj podziwiam sobie przyrodę i staw oczywiście, bo taki staw też mam właśnie w jednym z parków. E, ale to nie wszystko, zaraz zobaczycie, jak będą aż two takes, czyli dwa podejścia i ten second take, czyli drugie ujęcie. Pokażę, jaki mam outfit, bo bardzo chciałam to zrobić, wreszcie mogłam założyć kurtkę. O, i tutaj widzicie, jak pokazuję mój outfit. No i mam real leather, czyli skórę naturalną, a nie jakieś faux leather, czyli ekoskórę. Oczywiście vintage. No i zaraz zobaczycie, co stało się pomiędzy. To oczywiście jest to drugie podejście, a tu pierwsze i w tym wypadku bam, pranked. <laughs> I was pranked. Po prostu wywinął mnie numer Jack Russell. A następnie mamy moje ulubione kwiatuszki, oczywiście wiosenne krokusy, czyli po prostu crocuses. No i są przepiękne, mogłabym je tak podziwiać. Chyba już jestem po prostu stara. No i teraz wracam sobie do domu e, i będę wracała na zajęcia, także mam nadzieję, że się Wam podobało. Bye!